Dzień dobry, dzień dobry, witajcie w kolejnym vlogu, w kolejnym filmiku. Od razu z rana aktualizacja pogodowa. W Łodzi piękne słońce, mroźno, -8, ale śnieg oczywiście leży, ale jest naprawdę rzeźko i przyjemnie. Lubię taką zimę, kiedy słońce świeci, jest mróz. Nie lubię pluchy, chlapy i takiej mokrej pogody. Trzeba się tym słońcem nacieszyć od samego rana, dlatego że ono jest rano, a w południe już zachodzi i jest później taki już ponury dzień zazwyczaj, także cieszę się, póki jest słońce, mam energię. I ja właśnie siadam do montowania filmiku dla Was, także już Wam pokażę, jak będę tutaj sobie działać. Wszystko gotowe. Zaraz odpalam komputer i będę tutaj sobie montować, ale chciałam Wam pokazać, że będę sobie zajadać serniczka, którego zrobiłam wczoraj wieczorem, właściwie w nocy. Także no tak do kawki. Wiecie, no samo zdrowie. Ser, mleko, owoce, <laughs> galaretka. Jest on na herbatnikach. Później jest masa serowa, ananas i zalany galaretką. Kawusia jest, także działamy i montuję dla Was filmik. Ok, przenieśliśmy się na chwilę do kuchni, dlatego że robię obiad, a dzisiaj jest taki obiad, gdzie mam dużo krojenia, bo kroję kiełbaskę, potem będę obierać i kroić ziemniaki, dlatego że dzisiaj na obiad będzie żurek. I u mnie do żurku musi być dużo kiełbasy, bo wiecie, ja mam 3 facetów w domu, którzy lubią zjeść, ja też lubię zjeść. Mój Julian to tak w ogóle uwielbia kiełbaskę taką, że zawsze woła dokładkę kiełbaski w żurku. Ja zawsze kiełbasę kroję w kostkę i podsmażam ją najpierw na patelni z cebulką i dopiero dodaję do żurku, bo wiem, że niektórzy jakby od razu wrzucają do zupy kiełbasę, nie podsmażając jej. Natomiast ja lubię taką podsmażoną, ona jeszcze taki bardziej ma aromat i wiecie, ten smak się wydobywa, więc u mnie jest zawsze podsmażona, więc właśnie się smaży na patelni, stąd ten szum. Mięsko wędzone w garnku już się gotuje, bo zawsze żurek na wędzoneczce u nas. No i tak, będę obierać i kroić ziemniaki, bo zawsze robię z ziemniaczkami ten żurek, bo jak robię żurek, to właśnie on jest taki już pożywny, z kiełbasą, z ziemniakami. Jeszcze czasem jak ktoś ma ochotę, to jajeczko do niego gotuję, że to jest taka, wiecie, zupa naprawdę treściwa, że jak robię żurek, to już jest jedno danie, ono zastępuje dwa dania właściwie, bo jest dużo kiełbasy, ziemniaki, także jest bardzo sycąca zupa. Także taki dzisiaj oto obiad.
Kiełbaska już się tutaj podsmaża i wiecie, jak już będzie taka zarumieniona, to dorzucę do niej cebulkę. No i wszystko tak po kolei będzie się tutaj gotowało. Okej, słuchajcie, tam się obiad gotuje, więc ja na szybko przyszłam tylko Wam coś pokazać, bo przyszła do mnie dzisiaj paczka, na którą bardzo, bardzo czekałam. Otóż zamówiłam sobie, słuchajcie, jakiś czas temu w sklepie STYLIZACJE TV, czekajcie, o, u Karoliny i Darka kolczyki. Kolczyki, które już mi się podobały bardzo, jak widzę je u Karoliny. Oni mają je w swoim sklepie. A z racji, że ja, wiecie, wkręciłam się w kamienie, mam ten naszyjnik z Amazonitu, chcę mieć kolczyki z Amazonitu, perły, mam kolczyki z perłami, takie kuleczki perłowe, sztyfty, ale tutaj też były perły i mi się bardzo spodobały. No i słuchajcie, dzisiaj do mnie przyszło, oczywiście wszystkie ulotki tam od nich, wiecie, i przyszło piękne, urocze pudełeczko. Także otwieram, bo jeszcze nie otwierałam, tylko wyjęłam z pudełka, wiecie, jak kurier przywiózł, także otwieram razem z Wami. Proszę bardzo, stylizację. Ach, nie chcę mi wyostrzyć. O, dobra. No i są. Są piękne kolczyki. Już Wam pokazuję, tylko się tutaj zahaczyły. Wyglądają, o, tak. Są to kolczyki wiszące, takie troszeczkę dłuższe, ale to, co mi się w nich bardzo podoba, poza tym, że mają perły, to to, że one są sztyfty, bo ja lubię sztyfty. I tutaj mają taką, o widzicie, u góry samej, taką, o, kuleczkę, że one nie są jakieś takie wielkie tutaj przy samym uchu, tylko właśnie jest taka drobinka. Ja sobie od razu założę. Czekajcie, muszę do lustra, bo ja nie umiem zakładać kolczyków bez lustra, słuchajcie. Tak. Jeden jest.
Z tego co pamiętam, one są srebrne, jakieś tam pozłacane 24-karatowym złotem plus perła. Natomiast no zobaczymy, czy ja będę mogła je nosić, bo z tego co zauważyłam, ja nie każde kolczyki mogę nosić, nawet srebrne czy złote. A to wszystko zależy od próby chyba, wiecie. Bo są srebrne i złote kolczyki, od których mnie uszy nie bolą, a są takie, od których mnie bardzo bolą. No i super, podobają mi się bardzo. Mam tam, czekajcie, zrobię na siebie tutaj wyostrzenie. Wyglądają o tak i widzicie, tu w uchu jest taka drobinka, kuleczka malutka, a tutaj jest perła i taki listek. No, wyglądają bardzo ładnie moim zdaniem. Mnie się bardzo podobają. No i tak będę sobie nosić. Zamarzyły mi się długie kolczyki. One nie są jakieś bardzo długie, ale wiecie, przy małym dziecku ja przez cały czas nosiłam krótkie kolczyki, sztyfty tylko i bardzo lubię sztyfty i cały czas je używam, bo lubię po prostu. Natomiast marzyły mi się już od dłuższego czasu takie wiszące troszkę kolczyki, dlatego że wiecie, przy małym dziecku to można ucho stracić, dzieci ciągną, ciekawią je te kolczyki. No ale Juluś już teraz można mu wytłumaczyć wszystko ten, żeby nie ciągnął, także tak oto, taki oto prezencik sobie zrobiłam. Jestem bardzo zadowolona. Mam nadzieję tylko, że nie będą mnie bolały uszy i że będę mogła je nosić. I jeszcze zamówiłam ten ich ponoć kultowy błyszczyk, nad którym pracowali. No i słuchajcie, ja ogólnie strasznie nie lubię produktów do ust w takim opakowaniu. Strasznie. Nie umiem ich nakładać, rozlewają mi się, wyjeżdżam. No nie, nie lubię. Natomiast Karolina mówi, że bardzo pracowali nad tym, nad formułą tego błyszczyka, nad tym, żeby on właśnie się nie wylewał, nie rozlewał, że miał super konsystencję. U niej na ustach mi się to bardzo podoba, więc zobaczymy. Robimy test. Ja się tu troszkę odwrócę, bo mam tutaj lustro. Wygląda tutaj, widzicie, o tak. On jest taki nudziakowy. No dobra.
Kolor bardzo ładny, konsystencja spoko, jest dość gęsty, bardzo taki od razu nawilżający, więc fajnie, nawet się nieźle nakłada, nie wylewa się, nie rozlewa. Wygodny taki na szybko, żeby wrzucić do torebki i szybko sobie nawilżyć usta i przy okazji nadać im jakiś taki, wiecie, neutralny, ale ładny kolor, nie rzucający się w oczy, bo to jest taki trochę jakby trochę bezbarwnego, troszkę beżu i brudnego różu, taki nudziak. Kolor mi się podoba, jest naprawdę taki przyjemny. Natomiast no, ja nie <laughs> jestem fanką tych opakowań, wolę takie jakieś albo wykręcane, albo w pędzelku. No nie jestem fanką takich opakowań, ale mówię, no na szybko do torebki fajny kolor i konsystencja super. Także będę używać na pewno. Może się przekonam do tego opakowania, ale ogólnie produkt sam w sobie bardzo fajny, podoba mi się. Dajcie znać, czy Wam się podobają kolczyki i pomadka. Właściwie to jest błyszczyk.
Jak widzicie, zima trzyma, mrozik jest, nieduży, teraz już się cieplej zrobiło, jest chyba -2, ale jest słoneczko, jest naprawdę przyjemnie.
Kochani, kochani, tak się prezentuje żurek. Jak widzicie, jest kiełbaska, są ziemniaczki i jest <clears throat> dużo majeranku, bo ja uwielbiam, jak w żurku jest dużo majeranku. Jak gotuję taki duży garnek, to dodaję całą paczkę majeranku, wiecie, jak są te takie torebeczki. Także no uwielbiam, uwielbiam. Mamy już wieczór, umyłam właśnie włosy, zmyłam już sobie twarz, bo planuję jeszcze sobie nałożyć maseczkę i płatki pod oczy, no moje super podkrążone <laughs> oczy. Ale jeszcze zanim się pożegnam, to chciałam Wam o czymś powiedzieć. Słuchajcie, przybyło tutaj troszeczkę nowych osób do mnie na kanał, co mnie bardzo cieszy i bardzo dziękuję. Jeżeli nie subskrybujecie kanału, to proszę zróbcie to, dlatego że fajnie jest nawiązać taką więź między, wiecie, osobą nagrywającą vlogi, a osobami, które je oglądają. Fajnie sobie już rozmawiamy w komentarzach, więc zachęcam Was do podejmowania dyskusji, ale nie o tym. Słuchajcie, osoby, które tutaj przybyły, zachęcam również nie tylko do subskrybowania kanału, ale również do obserwowania mnie na Instagramie. Ja na Instagramie jestem pod taką samą nazwą, Kolorowa Realistka. I Na Instagramie zbliżam się do magicznego 1000 obserwatorów. Dawno, dawno temu, jak jeszcze daleko było do tego 1000, to mówiłam Wam, że będzie niespodzianka na ten 1000, jak przekroczę ten 1000. I będzie ta niespodzianka, dotrzymam słowa. Także będzie jakaś nagroda, będzie pewnie jakiś konkurs, jakieś rozdanie. Ja już mam pewien pomysł na nagrodę, mam pomysł na konkurs, także zaobserwujcie mnie na tym Instagramie, bo jeżeli wybiję magiczny 1000, to będę Was na bieżąco informować o tym konkursie, to po pierwsze. A po drugie, jeżeli tutaj przyjdą osoby też z Instagrama, bo to jest też tak, że wiecie, ci co oglądają YouTube'a nie są na Instagramie i odwrotnie. Więc jeżeli moi obserwatorzy z Instagrama przyjdą też na YouTube i zaczną subskrybować kanał i w ogóle tutaj nowe osoby przybędą i wybije też magiczny 1000 subskrypcji na YouTubie, gdzie do tego jeszcze daleko, ale jak się sprężycie, to będzie, to na YouTubie będzie drugi konkurs. Także myślę, że najpierw będzie na Instagramie, bo tutaj już bliżej znacznie tego 1000. Natomiast jak zrobimy na Instagramie konkurs, będą fajne nagrody, to będzie też konkurs na YouTubie po przekroczeniu tysiączka. Także zachęcam Was do subskrybowania, do obserwowania. No i tak, tym oto właśnie chciałam się z Wami podzielić i zachęcić Was właśnie, żebyście kliknęli w te przyciski subskrybuj, obserwuj, bo właśnie dla moich widzów i obserwatorów będą takie konkursy, a nagrody będą naprawdę fajnie. Także ja już kończę, bo biegnie już mój mały skrzacik. Żegnam się z Wami. Pamiętajcie wcisnąć te magiczne guziczki.
Pożegnamy się sami.
Także do zobaczenia już w kolejnym filmiku i mam nadzieję, jak najszybciej spotkamy się na konkursie.
Do zobaczenia już w kolejnym filmiku i szybciej.
Będę informowała.
Łapka górę.
Tak, <laughs> łapka w górę, nawet Juluś Wam mówi, także na prośbę Julusia dawajcie łapkę w górę i subskrybujcie, obserwujcie. Buziaki, pa pa!
Pa, pa.
<laughs>